Witam Was serdecznie, detektyw Michał Sokołowski. Czasami w filmikach opowiadam Wam o zaletach pracy detektywa, o plusach, ale również o minusach tej pracy. Jak wiadomo, detektyw podczas pracy, prowadząc obserwacje, powinien, a wręcz musi być tam, gdzie figurant. Czyli jeżeli figurant jest w fajnych miejscach, właśnie na przykład na basenie, na spa, na jacuzzi, no my to też tam jesteśmy i nawet za to płacisz ty, kliencie właśnie. No bo to jest oczywista sprawa. Nie jedziemy tam w prywatnej sprawie, tylko realizować usługę detektywistyczną. Natomiast nie zawsze jest tak kolorowo, bo są też minusy tej pracy. Nie zawsze siedzimy w basenie przecież. Zdarza się przecież też taka forma usługi i realizacji jej, że siedzimy w zimnym samochodzie przez całą noc, gdzieś w zimnym lesie, ciemno, spać się chce, nie ma miejsca, gdzie by można było załatwić swoje potrzeby. Nawet nie ma przerwy na kawę, ponieważ nie możemy przerwać obserwacji. Także no, jak w każdym zawodzie są plusy i minusy. Oczywiście wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Próbujcie więc sami. Pozdrawiam, detektyw Michał Sokołowski.